Siema! Zorganizowałem dla Was konkurs na dziewięć skinów o łącznej wartości ponad sześćset złotych. Nagrody będą przyznawane jako gratisy do doładowań z moim kodem, czyli LAMIANEKK. Minimalna wartość doładowania to dwa dolary, czyli osiem czterdzieści przeliczając na złotówki. W przypadku otrzymania nagrody otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu swojego konta, a skin zostanie dodany automatycznie do ekwipunku. Dodatkowo przypomnę, że na kanale trwa konkurs na kosę dla losowego subskrybenta. Zajrzyj w film, który znajduje się w drugiej lince w opisie, a teraz zapraszam Cię do oglądania.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemano, z tej strony Lamianekk i witam Cię, drogi widzu, w kolejnym materiale na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na C S G O Skinsie, no i na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Eee, pokażę Wam coś ciekawego, ponieważ udało się drugiej osobie zgarnąć kolejnego skinka, więc zostało już tylko siedem skinków. No troszkę czekaliśmy, bo jedenaście dni od wylosowania e, jednej osoby, no od wylosowania w sumie pierwszej osoby, ale no udało się drugiej osobie zgarnąć, e, i tym razem była to M cztery Hyper Bestia. E, dzisiaj lecimy sobie ze skrzynią wodną, która kosztuje, e, trzydzieści jeden pięćdziesiąt, więc robimy sobie klasyczny teścik. E, no i oczywiście przejdziemy sobie w końcu tego eventu, tak jak Wam mówiłem, ale jeszcze nie w najbliższych materiałach, e, bo jeszcze jeden mam zaplanowany. E, no i dopiero po tym zaplanowanym, e, możemy udać się na evencik. Evencik trwa dość dużo czasu, także, e, na spokojnie uda nam się go, e, odwiedzić, przetestować, e, jakkolwiek to można nazwać. E, na razie mamy jeden do dwóch, gramy oczywiście do dziesięciu standardowo, później zrobimy sobie jakąś bitewkę. E, no i na tym zakończymy dzisiejszy materiał. Dzisiaj, e, materiał miał się pojawić ciutkę wcześniej niż go oglądacie, bo oglądacie go około dwudziestej trzeciej trzydzieści, w sumie jest opublikowany o dwudziestej trzeciej trzydzieści, a e, o której wy go oglądacie, to tak naprawdę nie wiem. E, możecie w sumie napisać w komentarzu, ponieważ, e, z pierwszych osób, które skomentują ten film, e, dwie wygrają sobie skinka. W tym momencie mamy wynik dwa do czterech na Watercase'ie, no i lecimy sobie dalej. E, Piana Morska, Ocean Drive i tu może być, ej, powiem wam, że ta skrzyneczka Watercase'ik na razie wygląda solidnie, ale jak ona będzie wyglądała zaraz, no to trzeba sobie troszkę poczekać. E, osiemdziesiąt dziewięć, oj, tutaj brakło, dwa do pięciu.
Lecimy sobie dalej. E, cyk, lecimy i zobaczymy sobie, co nam teraz. No tu bardzo fajnie, trzy do pięciu i jesteśmy, się daje, że na plus nawet, mimo tego, że przegrywamy sobie trzy do pięciu, bo tu naprawdę wartościowe skiny lecą cały czas. O kurde, brakło teraz e, dziewięćdziesięciu paru groszy i nagle widzicie, e, trzy do sześciu się robi, tutaj znowu braknie chyba. E, tak, tutaj już brakło zdecydowanie więcej, trzy do siedmiu. E, no i teraz, jak to się zapowiada, chyba trzy do ośmiu, chociaż kałaszek może coś podratować. Niestety niewystarczająco. trzy do dziewięciu. M K Hyper Beast? Tak, czyli z M K Hyper Beast no nie powinno być tutaj problemu. E, no dobra, jednak na styku cztery do dziewięciu, no ale jednak się udało zarobić. E, Koszmar też może być coś wart, ale w jakim on jest stanie tutaj? Field tested. E, no i niestety kończymy cztery do dziesięciu, także udajemy się na e, nasze ukochane case battle z Water Case'em. No, spróbujemy sobie Yester Mode'a. pięć skrzyneczek, spróbujemy sobie pięć na buście. No i spróbujemy sobie pięć normalnie. Zagramy sobie na pięciu graczy, underdoga. No i bitwa kosztuje nas pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, także odpalamy sobie, dodajemy sobie boty. No ja tak szybko jeszcze na koniec materiału przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania, ale unlucky. W drugiej lince w opisie macie konkurs na koskę za darmo, możecie sobie po prostu koskę wygrać. No kurde, musicie skomentować, aby jeden, jedyny film, który jest właśnie w drugiej lince w opisie. W trzeciej lince w opisie, co wy macie? Macie najlepszą stronkę do wymieniania skinów. Kurde, no ale to jest przesada, co tu dropi. Macie najlepszą stronkę do wymieniania skinów aktualnie na rynku. Bardzo serdecznie po... O kurde. O kurde, to już jest poważna bitwa. Bardzo serdecznie polecam, także sprawdzajcie sobie. No a w czwartej lince macie opisane... Ja pierdzielę, czemu to tak leci? A w czwartej lince macie opisane, jak wygląda konkurs na C S G O Skinsie, do którego cały czas możecie sobie dołączać, ponieważ no jeszcze siedem skinków dla Was zostało. Lecimy sobie dalej. No wydaje mi się, że raczej tej bitwy nie ugramy. Nie wiem, co by tutaj musiało polecieć nienormalnego. E, no na takich low procentach to jeszcze nie trafiłem chyba jest na C S G O Skinsie. E, no dwa Poseidony poleciały, szczerze byłem zszokowany, no ale e, niestety braknie nam tutaj bot Emilii zdecydowanie e, ma najwięcej szczęścia i nic sobie na dropi. E, także ja wam życzę, widzowie, miłego wieczoru, w sumie miłego weekendu, bo pewnie oglądacie to w większości w sobotę rano. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już jutro o godzinie szesnastej. Siemanko.